Witam, z tej strony Nirra PGSPList. Tutaj jakaś dziewczyna stoi przede mną. Dobra. Jestem dzisiaj na takim serwerze, który chcę wam zaprezentować. Serdecznie zapraszamy, sorry za klatki. Dobra. Ogólnie mamy tutaj do dyspozycji SG. O, dobra. Różne warpy, spliff. Tutaj są warpy, jakby ktoś chciał. Tutaj są pomniki naszych adminów, moderatorów budowniczych i innych takich. <laughs> Kurde, dobra. Ej, dobra, ja zaraz tutaj do was pomówię. Spox. <laughs> Troll. Dobra. I tak. Mamy tutaj teleporty na listę warpów, działki, survival, parkour room, arena, PvP, mob arena w budowie, sklep. Mob arena była chyba w dwóch czy trzech poprzednich edycjach wolna, ale nie wiem, ile było edycji. Snash, dyry. Nie. Nie. <laughs> U, tu ktoś coś rzucił. I tutaj jest taki fajny plugin wgrany. Patrzcie, widzicie tę trampolinę? Boże, trampolinę, gąbkę. <laughs> Troll. Ej, mam laga znowu, dobra. Nieważne. Więc tak, żeby tak się odlagować, to ja zrobię coś takiego. No jest to on. Nie zaczekaj, on teraz pogra. <laughs> I ogólnie tak sobie by się prezentował bardzo fajnie. Plugin jest zajefajny, bo dobra, to już wy sobie odkryjecie, bo mam lagi, że staniecie do tej gąbce, to od razu was wystrzeli w górę. O, no, mam laga. Dobra. Może tu spotkać dużo graczy, którzy są na pewno zadowoleni z tego serwera. I jest sobie teraz to on gra. Mam to w dupie. Dobra. I tak, dobra. Pokażę wam warp spliff. Arena jest bardzo fajnie wykonana. Szczerze, popatrzcie. No naprawdę. Żeby zacząć, piszemy ukośnik gram. Patrzcie na FPS. Uuu, może być. Dobra. Czekaj, wejdzie na swoje konto. Spoko. No, mam to w dupie oczywiście. Co oni tam do mnie piszą. I oczywiście Ferko gdzieś tu jeszcze jest. Ferko, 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 Ferko. Gdzie jest Ferko? Jak znajdziemy Ferko, to wam pokażę admina. Znaczy właściciela. No to jest Ferko. Jak coś. Jak go nie uda mi się uchwycić, no to wy tam jak wejdziecie, to wy, jak zobaczycie Ferkasena.
No to tam z nim pogadacie, on wam resztę opowie z serwera, bo ja ogólnie mam mało czasu tutaj z tym Bandicamem. Endernut się bawi. Dobra. I ogólnie... I dobra, oczywiście, gdybym miała Optifine, to bym wszystko wam pokazała. Normalnie. Tak sobie. Dobra. No, Optifine'a mam, tylko nie używam. Nie będę pokazywać. Dobra. Kostka Rubika. Kto umie układać, pisze w komentarzach. <laughs> Dobra. Jak zaczniemy grę, to wam pokażę, o co tu ogólnie chodzi na Spliffie. Wygląda jak kostek. Dobra. No to tak. A wreszcie wy sobie już to zobaczycie. IP w opisie. Zapraszam serdecznie na ten serwer. Bardzo fajny. Nie tylko ja polecam, ale i inni gracze. No to cześć.